Siema wszystkim, BARTASS się kłania, pozdrowienka wszystkich widzów na moim kanale, kochani. Dojeżdżam do Brodnicy. Zostało mi jakieś, jakieś, no zostało mi dziesięć kilometrów do domu. No ale jak do tego doszło? Słuchajcie, mianowicie tak. Znowu tak puszczę trochę z ręki, no ale dobra, nie patrzcie na to. <laughs> Słuchajcie, po tym jak się cofnąłem te dwieście siedemdziesiąt dwa kilometry, co widzieliście na poprzednim materiale, tam rozładowałem, no i dostałem <clears throat> dyspozycję załadunku na następny dzień o godzinie siedemnastej, czyli dwadzieścia cztery godziny tam odstałem w, w Malmö. Po czym załadowałem do Sztokholmu, tam miałem sześćset parę kilometrów <clears throat> na rozładunek, no i ruszyłem. No i tak się zastanawiałem właśnie, bo zapowiadali sztormy na weekend. Mówię, kurde, ciekawa, będzie ciekawa sytuacja z tym, z tym powrotem. No ale dobra. Jak i w międzyczasie, słuchajcie, <clears throat> dostałem dobrą wiadomość, bo tam byłem na rozładunku o pierwszej w nocy. Planowo miałem iść na drugą w nocy, ale byłem o pierwszej, już mnie na, moje, na mojego farta wzięli od razu z rozpędu pod rampę i mnie rozładowali. I następnie leciałem na pusto do portu, bo właśnie taką, taką dyspozycję fajną dostałem, że mam jechać na pusto do Karlskrony, tak żeby się wyrobić na <clears throat> prom w piątek o dwudziestej trzeciej. No to rozładowałem o pierwszej. No ile jeszcze tam czasu miałem, chyba nie wiem, z dwie, dwie jakoś godzinki. To te dwie godziny ujechałem, zjechałem sobie na parking. No i okej, rano ruszam po dziewiątce, jadę, no i w międzyczasie dostałem info od Maksia, Maksio pozdrowionka, <laughs> że prom odwołany. Mówię, no zaje fajnie, nie? No i teraz ciekawe, co to będzie. Mówię, kurde, o dwudziestej trzeciej w piątek nie płynie, ciekawe, czy w sobotę o dziewiątej rano popłynie. No ale dostałem informację, że yy, prom ma być o dziewiątej, nie? No więc ja wszedłem sobie w G P S-a, yy, bo każdy z was może wejść sobie tam promy, G P S sobie wpisać albo coś tam, yy, lokalizację i tam macie wszystkie promy, jakie pływają na świecie całym. <laughs> Możecie sobie zobaczyć, wpisać na przykład nazwę, który prom wyszukujecie, czy na przykład tam Stena Ebba, Stena Estella, czy Spirit, czy, czy nawet możecie zobaczyć, gdzie Vision pływa teraz, tam w Irlandii.
E, możecie sobie namierzyć dany prom. No więc ja sobie wszedłem, wbiłem na, na neta, na tą stronę. No i obserwowałem bacznie, co się dzieje z promem Stena Estella, która miała właśnie przypłynąć e, o dziewiątej rano. No i patrzę, o dwudziestej pierwszej planowo wychodzi prom z Gdyni, tak? dwudziesta pierwsza pięć, spojrzałem, jest. Wyszedł z, z portu. <laughs> No to mówię, dobra. Dobra nasza w jedną stronę na pewno dopłynie. Tylko właśnie jak to będzie dalej z pogodą. No i e, przypłynął z dwugodzinnym opóźnieniem. Ale słuchajcie, no kapitan na Estelli jest wyborowy <laughs> i nadrobił powrót. Także z powrotem przypłynęliśmy, słuchajcie, planowo. Pomimo tego dwugodzinnego spóźnienia, z którym dopłynął do, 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 do Karlskrony. Kurwa, byś zmienił te światła do jasnej choiny. No to jednak na drodze tutaj do, do kraju, do Polski nadrobił. I to nawet z nawiązką <laughs> można powiedzieć. Także był planowo, a nawet parę minut jeszcze przed czasem. Tak więc, no, tak to się wyszło. Ale mówię, co było stresu w tym międzyczasie, no to, no to moje, nie? <laughs> I kurde, <laughs> mówię, naprawdę, ja już wracałem wtedy właśnie, jak mi napisał e, Maksymilian, że prom jest odwołany. Mówię, no kurde, byłem, byłem niemalże przekonany, że Wigilia będzie, kurde, w Karlskronie, nie? W porcie. Jednak, słuchajcie, yy, sprawa zrobiła się taka, że dojechał również szef do Karlskrony, bo też był tam jeszcze nad Sztokholmem. No i e, zjeżdżał tutaj właśnie z Karlskrony do Gdyni, z racji na to, że tam na Świnoujście, no to już było tak w kratkę z tymi promami.
Na końcu drogi skręć w lewo i jednocześnie przekręć.
Nie było na sto procent pewien, czy tam e, pewne, czy, czy tam coś popłynie, dlatego skierowano, e, skierowano go również do Karlskrony. No i właśnie tam się pytam Artura, mówię, słuchaj, a teraz powiedz mi taka sytuacja, że teraz nie ma promów. I co byśmy zrobili? Jak to, co mówi? Na kołach i przez Danię.
Skręć w lewo.
<laughs> Tak żebyśmy, jeżeli by prom żaden nie przypłynął, no to byśmy gnali na kołach przez Danię. Tylko też nie wiadomo, jak to by było tam z mostem, nie? Bo jeżeli by mocno wiało, no to nie wiadomo, czy by nas na most wpuścili, bo wiadomo, jak to jest z tymi podmuchami, nie? Zwłaszcza ja, słuchajcie, jadę na pusto osiemset kilometrów. To miałem powiedzieć właśnie na sam pierw. osiemset pięćdziesiąt dokładnie. osiemset pięćdziesiąt kilometrów jadę na pusto. E, tak więc, e, no, taka to, taka to sytuacja.
I no co? Co dalej? To się okaże. No ale wyszło się jak się wyszło. osiemset pięćdziesiąt na pusto, gnałem. No i się jednak niestety z promem okazało, że nie popłynął, ale były fale, słuchajcie, sześć siedem metrów miały. Bujało podobno niesamowicie. Panie z obsługi tam na promie, jak już wychodziliśmy, już dopłynęliśmy do Gdyni i tam właśnie sprzątały, już ogarniały kabiny po kierowcach, po kierowcach, po pasażerach, tak? No to właśnie mówiły, że no jak płynęły tutaj w stronę Karlskrony, no to trochę rzucało, ale, ale kapitan ma cojones <laughs> i powiedział, że popłynie. No i przypłynął po nas, tak więc nie pamiętam niestety, kurde, jak kapitan, mam na końcu języka, nie chcę, nie chcę przekręcić, najwyżej sprawdzę jeszcze na necie i, i wam tutaj dodam, jak mi się to uda znaleźć, a jeżeli nie, to tak czy siak wielki szacun dla kapitana, bo popłynął po nas, tak? <laughs> Popłynął po nas, żebyśmy, kurde, tej Wigilii w tym porcie w Karlskronie nie stali jak takie, kurde, sieroty. <laughs> No, a z tego miejsca, kochani, bardzo serdecznie, bardzo serdecznie wszystkim wam życzę zdrowych, wesołych świąt. I to tak szczerze, zdrowych, wesołych. Nie to, że sobie tak gadam, bo tak się uklepało i tak się przyjęło. Naprawdę, każdemu widzowi, czy to wchodzi tutaj, żeby, no mój stały widz, który mnie zawsze obserwuje, czy też jakiś tam hejter, powiedzmy, który wejdzie po to, żeby wbijać jakąś szpileczkę, nawet tobie, szanowny kolego, wszystkim, wszystkim, którzy to oglądają do tej pory.
Za czterystu metrach przejedź przez rondo, jedź trzecim zjazdem. piętnaście.
I w ogóle bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie moich materiałów. Szczerze, z całego serducha życzę zdrowych, wesołych świąt.
Przejedź przez rondo, jedź trzecim zjazdem.
Spełnienia marzeń, co najważniejsze. No i również szczęśliwego nowego roku, bo myślę, że następny film pojawi się dopiero w nowym roku. Tak więc, kochani, żeby naprawdę wam wszystko to, co sobie, może no nie wszystko, co sobie zamarzycie, bo to wiadomo, że nie wszystko zawsze się spełnia, ale większość z tych takich waszych marzeń najskrytszych, żeby się to spełniło. No i żebyście byli szczęśliwi, żebyście się odnajdywali w tym, w czym siedzicie, w tym, gdzie pracujecie, żeby wasza praca, którą wykonujecie, nie była przymusem, nie była jakimś cholernym obowiązkiem, ale była przyjemnością, z którą Wykonujecie to, swoją pracę, tak? No, tak więc, kochani, naprawdę najszczersze życzenia wszystkim świąteczne i szczęśliwego nowego roku. Ja już jestem na Jestem na Brodnickiej estakadzie, jak to mój brat się zawsze śmieje. A, estakada Brodnicy. Oczywiście serdeczne tutaj pozdrowionka dla braciaka, dla Jacka. Słuchajcie, o, może coś z braciakiem nagram, co? Co wy na to? Braciak jakąś historię by opowiedział, a ma taką jedną historię do opowiedzenia właśnie z...
czterysta metrach skręć w lewo na rondzie i trzecim zjazdem następnie skręć w lewo trzecim w prawo.
A dobra, nie będę mówił. Jeżeli co, to może, może jak ten, bo oczywiście na święta się spotykamy i pogadam z bratem, żeby coś tutaj do kamerki nam powiedział. No, ja już jestem dwa kilometry od domku.
Skręć w lewo na rondzie i trzecim zjazdem. Następnie skręć w lewo trzecim w prawo.
Ktoś pyta, czemu mam nawigację włączoną. Nie dlatego, żebym trafił do domu. <laughs> Nie, nie, słuchajcie, drogę znam na pamięć, praktycznie bym mógł z zamkniętymi oczami jechać, ale po prostu nawigacja mi jest potrzebna, że na przykład jakby coś się działo, bo to jest y, TomTom, ta nawigacja, ona jest online i ona mi tam na, na bieżąco w razie czego to ostrzega, że jakiś korek czy coś, a różnie bywa. Na przykład w zeszłym roku Jarek też doskonale o tym wie. Jarcio, pozdrowionka oczywiście. O! Przy okazji wbijajcie na kanał Jaro Jarecki. E, tam również wleciał u Jarka nowy, nowy materiał, który serdecznie Wam polecam. No i była właśnie taka sytuacja, że wracaliśmy z Gdyni do, do domku, on tam do siebie, ja do siebie. No i w międzyczasie gdzieś tam przed Jabłonowem ciężarówka stanęła w poprzek, nie mogła podjechać, nie? Także takie, takie to kwiatki się dzieją i właśnie takie e, włączona tutaj nawigacja również takim czymś czasami e, pomaga, tak? No. No zazwyczaj to wiecie, no to przebiega bez najmniejszego tam problemu, no nie zdarzyło się jeszcze, żebym stał, e, ewentualnie były tam wahadełka, jak się za dnia jechało, co tam drogę naprawiali, no to tam były wahadła, gdzie trzeba było swoje oddać. A tak to, a tak to e, idzie cały czas na bieżąco. Dobra, kochani, bo ja znowu się na koniec rozgadałem, tak więc zamykamy te drzwi, a zanim, zanim sławetne, kultowe drzwi, jeszcze raz, naprawdę, najlepszego na święta i w nowym roku. Trzymajcie się ciepło, BARTASS się kłania. Hej. Mordeczki wy moje kochane. <laughs> Oczywiście, jak materiał się podobał, polecam kliknąć lajkersa i jeżeli ktoś nie subuje, to dokręcić subokręta. No, pa pa. Tak więc zamykamy te drzwi.